Trzymaj, młody. No to chodź. Kuba! Trzymaj worek. Bo tak. Ty dzisiaj, żaba, wyjdziesz z auta? Na pewno?
Tak.
Bo nie wygląda. Trzymaj mikrofon.
Tak.
Dzisiaj? Na pewno?
Tak. Szukam komina i nie mogę znaleźć. O, jest.
No bo wszyscy już chcą iść, a ty dalej tam w aucie siedzisz.
Dobra, nie ma.
Co?
Dobra, chodźmy.
Trzymaj. Wiesz, po co tu przyjechaliśmy?
Nie wiem.
Nie wiesz?
Poglądać ciuchcie.
Też. Ale nie tylko.
Tylko
No właśnie nie tylko.
pozwiedzać.
Proszę.
No. Liście zebrać.
Nie sama jesteś liście.
<laughs> To nie wiem co.
Chodź.
No to nie wiem co już.
Gdzie masz ten komin?
W końcu szukałam, nie znalazłam.
Żaba. Biegnij.
Dobra. Co idziemy robić?
Gdzie jesteśmy?
Ja mam dwa worki, mam torebeczkę.
Czytałaś wcześniej z tablicy.
Nie wiem.
Nie wiesz? A co jest dookoła?
Są tory.
No, do mikrofonu troszkę bardziej mów.
Tamta ciuchcia jest zamknięta. Są tory.
No i co jeszcze jest?
Jest ciuchcia.
No.
Jest jakiś domek.
A te tory są wąsko czy szeroko?
Wąsko.
Co?
Wąsko.
Czyli to jest kolejka wąskotorowa, tak?
Tak.
A miejscowość jak się nazywała?
Nie pamiętam.
Bachórz.
Bachur.
A wiecie, po co przyjechaliśmy? Uważać na głowę.
Czemu?
Ojej.
Co? Co? Co ojej?
To miały być kasztany, a to pozbierane wszystkie. A, to zabierali nam kasztany.
No.
Woda. Wola by się coś
Szkoda. To będziemy musieli szukać gdzie indziej kasztanów.
Mhm.
Dobra, to dawajcie worki.
Chyba.
Idziemy pooglądać ciuchcie i jedziemy dalej.
Okej.
Może być?
Mhm.
Tak. Ale jakie? Ale dwa tory.
Tam są jeszcze. Tam jest jeszcze ciuchcia.
No. A może ona...
Przyszliśmy zbierać kasztany, ale nie ma. I idziemy pooglądać teraz ciuchcie.
To mogę wejść na solce?
Tak, na te wyjątkowo możesz, bo normalnie po torach nie wolno chodzić.
Tak.
Tam powinni, bo tam ten
Mhm.
Mama, chodź.
Tu chodź.
O.
Czekajcie.
Ja chodzę sobie tylko po torach. Tata?
Mhm. Albo po szynie.
Ej, tak! Wolę po tym chyba.
No idź po szynie. Ćwicz równowagę.
Czekaj.
No ale nie ciągnij mnie!
Dobra.
Puszczaj.
<laughs> No, czemu idziesz tak po dwóch?
Wow. Oliwka!
Co?
Popatrz!
A puść mamę. Puść mamę i idź sam.
Z mikrofonem.
Spróbuj. Wysoko nie ma.
Ostatni raz.
Tata, potrzymaj. Ło. Ha, ha, ha.
Chodź.
Ja chcę pochodzić chwilę po szynie.
Co? Za chwilę. Co my tu mamy?
Ciuchcie.
To opowiadaj.
Wow! Co?
Mamy tutaj ciuchcie.
Nie!
Mówisz albo do żółtego, albo do niebieskiego.
Mamy tutaj ciuchcie.
Powiedz jeszcze raz.
Mamy tutaj ciuchcie.
Dobra, teraz powiedz.
Mamy tutaj dużo ciuchci.
Dobrze.
Otworzyć! Otwórz, otwórz, otwórz! Nie, wejdź na lewą środę.
Najlepiej wychodzi.
Mama, zejdź.
Masz. I opowiadać, co tu jest.
Mama, zejdź.
Weszliśmy do środka. Są stoliki i krzesełka.
Co tam trzeba?
Piszę.
Aha, cześć!
H, A, M, U, W, E, C, Z, R, A, Z, E,
Chcesz Oliwka zejść?
Mama, może zobaczymy jeszcze jakąś sztukę.
N, I, E, B, B, S, P, I, P, E, Cz, E, N, S, T,
Zaraz, ale musimy na Oliwkę zaczekać.
Dobrze.
V, S,
Mama, chodź.
Ale on idzie.
L, N, I, E, P, O, C, H, M, G, Z, G, I, O, Cz, K, O.
Ej, ale jakby się dało tu zamknąć? Ja się spróbować tu zamknąć.
N, O, B, U, Ż, B, U, Ż, I, E, R, A, N, E.
Tata. Papa. Idziecie sobie. Pa.
I co? Już wiesz, co napisane?
Tak. Hamulec.
Tak jest.
Hamulec w razie niebezpieczeństwa. Trzymasz?
Tak. Czekaj, ja wysiądę pierwszy i cię będę łapał.
Tata, wejdziesz tam?
Nie? A po co?
Postawiać.
Co chcesz?
Halo, halo.
Wow!
Pokaż, pokaż. Pokaż.
Tu też mogłoś wejść.
No widzę.
Zaraz następny.
Ale jak mają tutaj kierować? Tylko tym czymś?
Tak! Czy mamy pieniądze?
No to jak pociągi odpalali?
No!
Może to jest sam wagon.
Nie, to jest pociąg!
A wagony są ciągnięte przez lokomotywę.
To jest lokomotywa!
A.
Nie.
Nie!
Nie, nie.
To tak jakbyś ty powiedział, że ty jesteś lokomotywa.
<laughs>
Tata, wejdź tam sobie i zobacz.
Co tu pisze?
Czytaj.
B, A, B, R, K, A, B, A, C.
Czytaj. Czytaj gazety, no.
Auć.
Auć.
Fabryka w A, G, O, N, U, S, W, I, D, N, I, C, A, S, W, I, D, N, I, C, A, P, Ż, E, D, S, E, P, R.
O, to samo Ale to już jest stary pociąg. Mama, chyba to już jest stary pociąg.
Gdzie mogę jeszcze się wspinać w pociągach?
Nie wiem.
Bo chcę się jeszcze wspinać.
Tyle chyba. Nie ma już więcej pociągów, co?
Chcę jeszcze się wspinać po pociągach.
No nie ma więcej pociągów.
Albo chodzić po tym.
Tam jest jeszcze jeden pociąg.
No to tam możemy iść, bo i tak idziemy jeszcze do autka idziemy, tak?
Proszę, tata, potrzymaj.
Możesz chodzić. Mów, mów, opowiadaj, jak fajnie, jak fajnie, w prawo, w lewo, w lewo, uważaj, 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 w prawo.
Bardzo fajnie.
Mówiłem, nie to prawo. To co, lecimy dalej?
Okej.
Szczury, będziemy szukać kasztanów, co?
Tata, nie, poszukamy jeszcze czuć.
Okej.
Co jeszcze czuć?
Czuchcz.
Co to jest czuchć?
Czuchci.
A ciuchci! To jakich czuchć?
Czekajcie! Ej, jak to mieli to klerować?
No to nie widzisz, że jest kierownica?
Tak, widzę.
No.
Gdzie jest kierownica? O tu.
I tu się kołami skręcało, co?
Jak? Wow.
To jest kierownica?
No fakt.
Czy nie?
Fakt jest.
Tak?
Mama,
I co? Jak ktoś skręcił kierownicą, to tory skręcały?
nie.
Tylko co?
Nie.
Ciuchcia skręcał.
Ciuchcia skręcała? Czyli z torów zjeżdżała?
Co? Tak z torów zjeżdżała?
Nie, nie, jechała gdzie chciała.
No to jechała gdzie chciała, czy jechała po torach?
Jechała po torach.
No dobra, to po co kierownica? Maszynista skręca w prawo i co? Dalej jedzie prosto po torach, czy zjeżdża z torów?
Dobrze, ale tory później mogą być zakręcone.
I dlatego musi kierownicą skręcać?
Dlatego musi skręcić, bo
No a gdyby nie skręcił kierownicą, to co? Pojedzie prosto, jak jest zakręt na torach?
to pojedzie prosto i ciuchcia może się przewrócić.
Aha. A może po prostu samemu koła skręcą? A to nie jest kierownica do kierowania?
Jak?
Nie wiem.
No nie no.
Jak myślisz?
Wolno.
Tak, tutaj to skręci.
A ty, Kuba, jak myślisz?
Czy tak?
Jak to jest?
No dobrze.
Pan jak na zakręcie nie skręci kierownicą, to mu pociąg nie skręci i pojedzie prosto?
Nie, jak on nie skręci, a będzie skręt, to spadnie.
Dobrze, ale zawsze pan może użyć hamulców.
I musi... Nie, bo pan musi klerować kierownicą.
Tak?
Albo w tej ciuchci nie było hamulców, to by co Oliwka zrobiłaś?
Aha. No właśnie, bo nie ma kierownicy, nie ma hamulców. Jeszcze pewnie kół nie ma.
No to bez kół się nie da już jeździć.
<laughs> Nie powinno nie.
Dzisiaj znowu muchy lecą.
Tak. Już.
Trzymaj.
Już.
Trzymaj. Dawaj łapę. Dobra, i teraz tak. Jak będziemy przechodzić, to przechodzimy szybko i przechodzimy za drogę. Chodźcie. Tu.
Jak za drogę? Jesteśmy chyba za drogą.
Fajnie jest?
No. Ła, czekaj. Bo mi trochę leci. Chodź, mama.
Jesteśmy na serpentynach i oglądamy stąd widoki. A, bo nie jest
Jak wam się podoba?
fajnie.
Co widać? Tu gadaj do mikrofonu.
Widoki! Jesteśmy na serpentynach i oglądamy widoki. Już to mówiłam.
Tak? Aha. A ty mówiłeś?
Tak.
Podoba się wam?
Tak. Jeszcze niżej.
Jeszcze niżej?
Tak.
A po co jeszcze niżej? To będziemy musieli później wysoko iść. Chcesz iść wysoko do góry?
Tak.
Tak? Zobaczcie, teraz tam widać, gdzie myśmy samochód zostawili. Sam motorki sobie zjeżdżają i tu.
Tak.
A tu do góry jedzie. Zobaczcie, jak się pan kładzie na bok.
Tak.
Ten akurat mało, ale ten może się bardziej położy. Kładzie się na bok?
Co? No. Teraz a to samochód, a samochód się nie położy na bok.
No, samochody się nie kładą, ale motocykle tak. Co? Będziemy jeszcze szukali kasztanów?
Tak.
Zobacz, jak się pan w pomarańczowym będzie kładł. Kładzie się czy nie?
Jeszcze nie.
Trochę, co? No i patrzymy, jedzie, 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 jedzie. Troszkę tylko się kładzie, co?
Słabo. No.
A ten się kładzie?
Nie. Ten też słabo. Nie, ten troszeczkę słabo.
No.
Słabo się coś kładą.
Bo wolniej jadą.
Ostatni!
Następny jedzie, patrz, tu. Ale dzisiaj ich dużo, co? Kładzie się?
Nie.
Tu słabo widać, a na tym zakręcie będzie się kładł?
Tamten. Chyba.
Tym niebieskim może będzie się kładł bardziej.
Słabo. Ten tak.
No słabo, bo może stąd słabo widać.
Słabo.
Tu skuterek jakiś.
Mam tylko w worku, wiesz ile?
Ile?
8 kasztanów.
Tośmy za wiele ich nie nazbierali, co? Chyba za późno. Musimy na przyszłość pamiętać, żeby się wcześniej interesować kasztanami, co?
Tak. Nikt nie ma więcej pomysłów, gdzie pojechać na kasztany.
No. Jak tu nie ma, to już nigdzie nie znajdziemy tak dużo kasztanowców. Tu wszystkie drzewa są kasztanami. Ale wam pokażę samolot.
A powiesz mi czemu?
Ale pierdzi, co?
A powiesz czemu?
Mógłby sobie tłumik wymienić. Co, czemu?
Proszę.
Trzymaj, żaba. Ale wieje, co? Kuba, tu idziemy.
Tędy? O.
Daj.
Będziesz opowiadać, co się dzieje, co?
Okej.
Chodź. Kuba, tu idziemy.
Tam?
Tak.
Tam?
Tak?
Tam?
Tak. Będziemy sobie łazić po polu. Chodź.
Tak. Łazić po polu.
Zobaczcie, jak fajnie.
Wow!
Zobaczyła?
Tak.
Chcecie jeszcze więcej zobaczyć?
Tak.
To musimy iść pod tamtą wieżę.
Okej.
Tak.
Wow!
Idziemy pod górę i widzimy widoki.
Zobaczcie całe nasze miasto!
Wow. To jeszcze wyżej trzeba.
Podoba się wam?
Tak, ja pokazała ci na deszczu.
No, super jest.
No, tylko tędy chyba nie przejdziemy, będziemy musieli dookoła. Tak mi się wydaje. Tam drogą.
Wspinamy się po górze i szukamy widoków. Więcej widoków. I idziemy szukać drogi, żeby dało się przejść, żeby mogliśmy więcej zobaczyć. I widzę studnię nieukończoną. Studnia! To jest studnia?
Co?
To jest studnia?
Tak. Nie, tam jeszcze dalej musimy iść.
Tędy?
Nie.
Nie.
No to tędy.
To jeszcze dalej. Ciatek. A ty gdzie mamę zgubiłaś?
Nigdzie.
Tędy?
Chcesz, żeby mama się zgubiła?
A tędy?
Nie, jeszcze dalej.
To się nie, mama się nie zgubi.
Skąd wiesz? Patrz pod nogi, młody.
No to dlaczego tak daleko?
Chodzić ci się nie chce, mały leniwce, ty zaraz z kapcia do domu będziesz wracał.
Za co?
Za co? Za to, że mu się nie chce.
A tędy?
Nie, jeszcze dalej.
Co ty, deska by trzymała.
O, a to jest antena komórkowa.
Czemu aż tak wysoko?
Samochód jedzie, zejdź na bok.
Uf.
Nie panikuj, tylko zejdź z drogi.
A czemu masz taka wysoka?
Żeby komórki ją z daleka widziały.
O tu?
Bo jak komórka nie widzi anteny, to wtedy nie chce z nią gadać.
Jeszcze.
Jeszcze dalej.
O. No to tak to...
Czekajcie, nie, to jest trawka. To możemy tędy iść.
Okej. Wspinamy się?
Możemy.
Po deseczce. Ja. Ratunku!
Za co ratunku? Co ja ci złego zrobiłem, że ratunku?
Ratunku!
Następne.
Za chwilę następny.
Ty też ratunku? Ratunku.
Wow!
No idziemy, idziemy.
Za chwilę całą Polskę nawet nie zobaczę.
Całej Polski chyba nie, tak tatusiu?
Co?
Całej Polski chyba nie.
No całej Polski to może nie, ale kawałek widać.
Pół Polski, tak?
No, to tam.
Widzisz?
Widzę antenę komórkową i idziemy do beczki.
Wow!
A ta antena, to co to jest za antena?
To akurat nie jest komórkowa antena, ta.
Tylko
Nie wiem, to jest jakieś radiowe, ale nie wiem, co to jest dokładnie.
i ostatni kroczek. A teraz wchodzimy. Kto szybciej? <laughs> Pierwsi!
Schody.
No czekaj, no to czekaj. Muszę tacie dać mikrofon mamie. Co?
Tecie.
Zbiegamy z górki, z kółą się ścigamy. No i wchodzimy na górkę. Ścigamy się.
Zapraszam Was na niecodzienny gplecak.pl.
Niecodzienny.gpietrzak.pl.